Nadanie we Wrocławiu nuncjuszowi apostolskiemu tytułu doktora honoris causa to wielkie święto arcybiskupa Celestino Migliore i szczególny zaszczyt dla wrocławskiej uczelni. Arcybiskup Migliore został wyróżniony za troskę o prawa człowieka, godność osoby ludzkiej i dobre warunki pracy.
Zaszczyt i, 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 i zobowiązanie. E, dlatego, dlatego dla mnie to było, to było łatwo, tylko decyzja Senatu i to zobowiązanie, dlatego są e, prawdziwi studenci, którzy, którzy e, trudzą się przez, przez lata i, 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 i to moja, ja cieszę się, że mogę, e, mogę wsparć, e, dać im wsparcie w ten sposób.
Jeżeli traktujemy rządzenie jako troskę o dobro wspólne, troskę o życie członków zbiorowości, tak w znaczeniu ekonomicznym, jak i przede wszystkim duchowo-moralnym. Umiejętności dyplomatyczne w tej niezwykle wrażliwej materii są nie do przecenienia. Dzisiejsze wyróżnienie jest również uznaniem zasług Jego Ekscelencji na tym właśnie polu.
Laudację wygłosił rektor wydziału profesor Włodzimierz Wołyniec. Chwalił arcybiskupa Migliore, podkreślając, że spełnił on misję powierzoną mu przez Boga. W dniu uroczystości świętych apostołów Piotra i Pawła oficjalnie zakończono również rok akademicki na Papieskim Wydziale Teologicznym.
Papieski Wydział Teologiczny we Wrocławiu w dniu dzisiejszym kończy rok akademicki przed wakacjami, chociaż niektórzy studenci mają jeszcze coś do zaliczenia, również i w sesji poprawkowej we wrześniu. No niemniej jednak ja im życzę, żeby szczęśliwie zdali. Natomiast ten dzień dzisiejszy dla nas jest szczególny, ponieważ uroczysta akademia na zakończenie roku akademickiego jest związana z nadaniem doktoratu honoris causa nuncjuszowi apostolskiemu w Polsce, księdzu arcybiskupowi Celestino Migliore. Jest to najwyższe wyróżnienie, jakie może uczelnia akademicka wręczyć kandydatowi, czyli nuncjuszowi.
Teraz skończyłam turystykę biblijną. No, wybrałam teologię, ponieważ kocham Boga, no i kocham oczywiście Biblię. Czytam ją każdego dnia, jestem we wspólnocie, także myślę, że to jest dla mnie podstawa życia.
Tego dnia głównym elementem uroczystości była msza święta w katedrze wrocławskiej. Homilię podczas Eucharystii wygłosił metropolita wrocławski arcybiskup Józef Kupny. Obecne nadanie tytułu doktora honoris causa jest dwudziestym trzecim tytułem Papieskiego Wydziału Teologicznego we Wrocławiu. W tym gronie znajdują się także kardynał Józef Ratzinger, kardynał Tarcisio Bertone czy Helmut Kohl.